Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, jest to odcinek specjalny o numerze trzy. Przeczytałem komentarze pod poprzednimi odcinkami specjalnymi i wychodzi na to, że bardzo chcielibyście, żebym zapolował na bizony. Napisaliście mi też o grizzly, ale może tutaj uda mi się właśnie napolować na te zwierzęta, bo jestem w Dolinie Yukonu. Czyli jest to piękny rezerwat z pięknymi zwierzętami i co chwilę zmieniającą się pogodą. No jak widzicie, aktualnie przed chwilą padał śnieg i pewnie zaraz roztopnieje, bo wyszło słoneczko i będziemy tutaj właśnie polować na te piękne, duże ssaki, jakimi są bizony. I jakie tutaj mamy wyposażenia do polowania właśnie na te zwierzaki? Mam tutaj Kinga, którego bardzo rzadko używałem i bardzo rzadko używałem tutaj celownika y, kolimatorowego, więc będziemy mieli troszeczkę lepsze zbliżenie. Tylko on ma wadę. Jak będziemy mieli na przykład celownik kolimatorowy, to nie możemy za bardzo szybko skręcać. Jedynie jak zdejmiemy celownik, to możemy szyb-, szybciej obracać tutaj tą bronią i manewrować. Na drugim miejscu mam tutaj strzelbę Striker, również ona tutaj ma celownik kolimatorowy, tylko bez przybliżenia. Nie wiem tylko, czy nie za mało zabrałem sobie tego wyposażenia, jeśli chodzi o polowania na bizony. Kurczę, wiecie co, może tutaj troszeczkę uzupełnimy te naboje, a zapomniałbym. Na trzecim miejscu oczywiście nieodłączny mój przyjaciel, czyli łuk Hawk Edge. Dobra, ja tutaj jeszcze uzupełnię sobie amunicję właśnie do strzelby. Oczywiście naboje kulowe, żadnej słabej amunicji, bo nie chcę tutaj mieć przypału, żeby mnie te bizony nie pogoniły, bo bizony są chyba troszeczkę większe od swoich europejskich kuzynów, jeśli chodzi o żubry. Tylko gdzie ta strzelba? No gdzież ona jest? Chwileczkę. Striker to jest chyba ta, pasujące wyposażenie. Kupimy troszeczkę więcej amunicji. I sztucery to oczywiście King, tylko gdzie ten King jest? Mam, dobra. Pasujące wyp-, a zobaczcie, tutaj nie mam tego King, Kinga Zenita. Mam tą wersję premium, a tu jest taka zwykła. No ale dobra, tutaj dokupimy amunicję. Zobaczcie, jak to jest cholernie drogo. Ja zapłaciłem za naboje do strzelby osiemset, a tu jest dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt. No ale dobra, kupimy sobie i musimy uważać, żeby celnie strzelać, więc jest troszeczkę lepiej. Tutaj jest dwadzieścia sześć, tutaj jest dwadzieścia. Ja jeszcze tutaj sobie zmienię amunicję, jeśli chodzi o strzały, bo pisaliście mi w komentarzach pod poprzednim filmem, jak polowaliśmy w Colorado, że wystarczy tutaj strzelać z czterdziestu dwóch, czterdziestu dwójek, więc sobie tutaj przerzucę. A nie, ja już chyba miałem. Tak, miałem je, czy nie? Miałem, dobra, to jest klasa dwa siedem, więc też możemy spróbować zapolować y, właśnie na bizony. Może się uda jakiegoś ubić, tylko czekajcie, ja tutaj jeszcze sobie sprawdzę moje wabiki. Mhm. Grzechotkę rogową bierzemy, na byczka bierzemy i na łosia bierzemy. No tutaj na gryzli to nie za bardzo wiem, co jest. Chyba ten zając uciekający? Czy tam sarenka? Pamiętacie, jak mówiłem syrenka? Dobra, ale nieważne, jeszcze tutaj zerknę na szybko do yy, schowka, do mojej tutaj szafki pancernej. Czekajcie, gdzie te wabiki? Czekajcie, czekajcie, gdzież, gdzież to jest? Wabiki. Yy, tutaj mam. Muszę przesunąć. Raz tak przesuwałem szybko i mi się gra zawiesiła, wywaliło mnie do systemu. Do pulpitu znaczy. Dobra, mam już wszystkie wabiki. Poczekajcie, zobaczcie, wabik na drapieżniki, to chyba tutaj chodzi o niedźwiedzie grizzly, bo tu są niedźwiedzie napisane, ale nie ma tutaj wyszczególnionych, a przecież są szare i tak dalej. Tutaj mam mulaki i łosie. Dobra, szybko musimy teraz lecieć na polowanie na bizony. One gdzieś tutaj powinny być. W tym gdzieś rejonie. O, jak szybko zjechałem. Dobra, chodźcie, tutaj musimy obejść te piękne jeziorko i poszukać tych bizonów. Dlaczego nagrywam tak szybko? Moi drodzy, jutro idę do pracy. Jutro jest piątek, idę do pracy. Okazuje się, dostałem telefon, że muszę również zastąpić kolegę, który jest chory i nie może przyjść do pracy, więc w sobotę też muszę iść na cały dzień, więc po prostu po sobocie nie będę miał siły kompletnie na nagrywanie. A tak to jeszcze dzisiaj spróbuję to wrzucić. No nie wiem, czy zdążę, no będę po prostu niewyspany, ale i tak pójdę do pracy. Pewnie zdążę wrzucić już w piątek, to jest o godzinie pierwszej w nocy, drugiej, bo przecież to trzeba jeszcze ładnie zmontować, żeby to fajnie wyglądało, żeby wam się podobało, bo jak wiecie, nie robię gniotów. Jeżeli coś mi się nie podoba, to po prostu kasuję. I dobra, i teraz lecimy poszukać tych y, bizonów. Póki co ja tutaj żadnego bizona nie widzę. One tutaj lubują właśnie się paść w tym miejscu, w tej dolince. I moi drodzy, jeśli chodzi o Yukon Valley, Dolinę Yukonu, Alaska, polecam jak najmocniej ten rezerwat. Jest naprawdę świetny. Kiedyś nagrywałem odcinki z tego rezerwatu i jak wiecie, bawiliśmy się naprawdę dobrze. No, a nawet raz zostaliśmy zjedzeni przez wilki, no ale wtedy nie miałem tych atutów, chyba twardziel, i te wilki nas po prostu podziabały i zjadły. I wtedy też upolowaliśmy y, pierwszego albinosa, jeśli chodzi właśnie o bizona. Piękna sztuka nam się trafiła, był upolowany No powiem wam szczerze, że już nie pamiętam, ale chyba z Kinga, jak się nie mylę. Musicie poszukać ten odcinek. Ten odcinek w każdym bądź razie ma y, chyba najwięcej wejść, bo jak wiecie, albinos, upolować albinosa jest bardzo trudno. Dobra, no gdzie te bizony są? Gdzieś się pochowały. Ale znajdziemy je, ja się tam szybko nie poddaję. Może tutaj gdzieś popatrzymy. Na pewno będzie okazja do zapolowania. Jeśli chodzi też o poprzednie dwa filmy specjalne z tej serii, no to tam pierwszy film był dla Weroniki, a drugi był dla Kampexa, a ten film będzie dedykowany dla wszystkich moich widzów. Nie jestem w stanie wymienić wszystkich osób, ale wychodzi na to, że bardzo chcieliście, żebym właśnie zapolował na bizony, ewentualnie niedźwiedzie grizzly. Kurde, gdzie one się podziały? Momencik, ja muszę zerknąć na mapę. Co się tak tam drze? Aha, jeszcze się drze. Musimy je poszukać. No gdzieś na pewno będą się paść. Małe lub większe statko. A tam co jest? Zerknę, poczekajcie. Nic. Zwykły krzak. Kurczę, mam nadzieję, że coś upoluję, bo poprzednie dwa odcinki specjalne no to były bardzo udane. Udało mi się upolować żubry dla Weroniki oraz piękne dwa jelenie szlachetne dla Kampexa. A tutaj póki co nic. Ani miśka, ani bizona. Gdzie ja jestem? Dobra, jeszcze pójdziemy przed siebie, na pewno coś się trafi. Tymczasem na chwilę się rozłączam. Łomatko bosko kochano, ale żem się uchodził. No kurde, w końcu je znalazłem. Naprawdę chyba z piętnaście minut biegłem przed siebie i szukałem tych tropów i znalazłem bizony. Tylko kurde, pewnie dwa są, bo chyba y, tyle mi się udało wypatrzeć. Tu miały chyba jakieś strefę odpoczynku, tak mi się bodajże wydaje, tak? Tak jest, tutaj odpoczywa... Co to było? Odpoczywały. I są gdzieś, kurde, przede mną, tylko ja się muszę znowu spryskać eliminatorem, bo mam bardzo niekorzystny wiatr. I mnie zaraz wyczują. Albo, co gorsza, wyczują i zaatakują. Chyba są dwa osobniki, tylko kurczę, nie wiem, czy one teraz biegną, czy idą sobie spokojnie.
Zaraz zobaczymy. Chwileczkę. King jest gotowy na oddanie strzału. Być może też z łuku spróbujemy. Ale nie, one już tutaj biegną. No kurde, poczekałyby troszkę. Nie byłyby takie złośliwe. Chyba są bardzo daleko. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. No w sumie nie są tak y, bardzo daleko. Zobaczcie. E, kurde, sto pięćdziesiąt metrów. A jest trochę tych chłopaków tutaj. Dobra, no to nic, będziemy je ścigać, przyspieszymy trochę. Szkoda, że nie ma żadnego wabika. One może tutaj do mnie podejdą, bo się troszeczkę denerwują, zobaczcie. Bardzo łatwy, ten też jest bardzo ładny. No wracają się, chętnie ja się tutaj schowam w tym świerku i poczekam na nie. I spróbujemy może tutaj strzelić z łuku. Czemu nie? Tylko ja sobie muszę tutaj strzały zmienić, bo to jest klasa siedem dziewięć, więc weźmiemy troszeczkę większe, z lepszym bełtem. Dobra. Idą tutaj. Zbliżają się. Ja jeszcze jednak się psyknę tutaj, dla pewności, że mnie nie wyczują. I poczekam. Poczekajcie chwilkę. Troszeczkę będzie chyba zmiana planów. Ja będę strzelał jednak z Kinga. Dobra, pierwszy strzał poszedł. O kurde. Poczekaj. No wiem, wiem. Dobra. Mamy. Pierwszy bizonik upolowany. Ładna sztuka się trafiła, zobaczmy. Sreberko. I tu jest wszystkie kryteria spełnione, ładnie trafiłem. No tutaj chyba z łuku przesadziłem. Może wystarczył ten King. No ale dobra, ważne, że upolowany i kasa wpadła, a przede wszystkim dla was się udało upolować. Lecimy dalej. Za tymi dwoma. No ten tutaj zaczął... Nagroda łucznicza zero. Super, bardzo dziękuję. Marzyłem o tym. <laughs> Nie udało się. Dziwne. Przecież też parę procent życia zabrało. Tylko gdzie one teraz pobiegły, to jest pytanie. Tylko mało ich było, no trzy sztuki tylko. O kurde, tu jest jeszcze plamka, bardzo małe. No kurde, no jak ja to strzeliłem z tego Kinga. Kolejna plamka. Nie mam pojęcia, gdzie one teraz pobiegły, nie widzę ich. Tutaj, tu jest.
O, jest. Udało mi się go znaleźć. Jest i drugi. Bizon preriowy. A tu już całkowicie spudłowałem. Dobra, no tutaj wnętrzności trafiłem go w tyłek, szkoda. No jeszcze kupę zabrałem od razu. Dobra, chodźcie. I tego jeszcze jednego poszukamy. On też chyba dostał. A za drugim razem już nie, no bo całkowicie zdołowałem strzał, bo byłem zmęczony. Znaczy puls miałem wysoki, dlatego. Tu gdzieś powinien się ten bizonik znajdować. Jest. Jest. O cholera, jest ich więcej, zobaczcie. Kurde, stado bizonów, super. Ale ja teraz pudłuję, bo mam ten puls, kurde, sami widzicie. Pieron. No tu jest jeszcze do zebrania, no ja tam, kurde, spróbuję za nimi. No nie spodziewałem się, że będzie taki obrót spraw. Nagle się pojawiło mnóstwo bizonów. Tego też zbieram. Sreberko. Chyba strzelba, tak mi się wydaje. Nie, wynik sztucer. Do sztucera wpadły punkty. No i gdzie te bizony teraz pobiegły? Muszę je szukać, nie ma innego wyjścia. No nic, tego będę szukał. Ten zaraz będzie pewnie... O, leży. Super. Ścigam bizony, moi drodzy. Nie spodziewałem się, kurczę, że tak będzie. O, są nawet dwa. Sreberko i tu jest King. Zatwierdzam. No z Kingiem nie ma żartów. Ma takie pierdzielnięcie, że szok. Dobra, kolejny. Zebrany. Tylko one mogą się tutaj wrócić, tylko ja je będę oczywiście cały czas wypłaszał. Chyba odpoczywa, tak mi się wydaje. Przecież go nie zastrzeliłem. Łatwy, odpoczywa sobie. A tam co mamy? O kurde, jakiś śliczny. Łoś. A spróbujemy, co? Zawołamy go? To jest to?
Może te bizony zaraz tutaj do nas przyjdą. Łaskawie. O, zobaczcie. Łoś odpowiedział na nasze wzywanie. Spróbujemy tutaj podejść do tego świerku i tam się zaczaić. Tylko jakie mają właśnie... Y, jaką mają klasę? Ósmą. Idzie szybciutko, zobacz jak się śpieszą oboje. O, tu się zaczaję i poczekam. Ten samczyk mnie interesuje z tymi pięknymi łopatkami. Ale on coś chyba nie jest chętny tutaj podejść. A może i podejdzie, poczekajcie. Może też przyjdą te bizony, które poszły tam do lasu, znaczy uciekły. Poczekajcie jeszcze. Ale jakże ja do tego łosia strzelę? Podejdę tutaj uparciuchu jeszcze trochę. Ty samica, idź mnie, idź mnie stąd, idź mnie stąd. No co ty robisz? Zasłoniłaś mi go. Dzięki. O właśnie, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Dobra, możemy spróbować, co? Cholera, nie możemy spróbować. No i kurde, i samica dostała, i samiec. Zobaczmy. Ja je zaraz będę tutaj tropił. Samczyk pobiegł w tamtą stronę. Nie, to teraz sam samicą idę. Idę do samcem. Nie powinien być daleko. Ładnie tutaj dostał. Ale nie, dupa. Nieładnie dostał. Krwawienie małe. Nie, to nie jest tak źle. Super. Nie jest bardzo małe. Więc powinien gdzieś tutaj być. I zabierzemy jego łopatki. Zobaczmy kolejną plamkę. siedemdziesiąt pięć. Ciekawe, w co trafiłem. Kurde. Strzeliłem.
No ale tak to z tymi łosiami jest, no twarde z nich sztuki. To tutaj co tam się tam poruszało? Zaraz idę dalej. O, tu są jakieś jeszcze... A tu jest ta samica bodajże. Idę za samcem. Samiec jest bardziej ranny i zaraz go powinienem znaleźć. Poczekajcie. No i dobra, jestem bardzo blisko tego upolowanego mojego łosia. Nie lubię tych rejonów z tymi czerwonymi kwiatkami. Wkurzają mnie. Tylko tego w tym rezerwacie nie lubię. No i dobra, mam całkiem ładnego z ładnymi łopatkami. Dobra, zobaczmy. E, też kijowo strzeliłem, dobra. Myślałem, że jakie złotko wpadnie, a tu nic, te, nic z tych rzeczy. Ale nagroda łucznicza wpadła. I teraz trzeba będzie odszukać tą samicę. Ale pasowałoby też wyśledzić te bizony. Muszę się wrócić, poczekajcie. O kurczę, zobaczcie, wracałem szukać samicę łosia, a chyba znalazłem żubra. Tak jest. Dobra. Striker, to jest strzelba, moi drodzy. No jest też moc. Nie ma co o tym dyskutować. Tu się gdzieś jeszcze właśnie odzywały bizony. Tutaj były gdzieś w tym rejonie, bo słychać było odzew godowy. Zaraz się tam przejdę i poszukam. Poczekajcie na mnie. No i zdaje się, że mam kolejne bizoniki w zasięgu wzroku. Tylko nie wiem, ile ich tam jest. Idę po cichaczu, nie muszę używać eliminatora, trywialny. Kurde, trochę kibel. No ale to nic, zaraz spróbujemy go odstrzelić. Nie strzelałem chyba jeszcze... A nie, strzelałem z łuku do bizona. Ale to jest jedna samica chyba, tak? Bo sam już nie wiem. Mhm, samica. To ona się tutaj odzywa. Dobra, pójdę za nią. Troszeczkę ją y, tutaj potropię i pościgam. Może użyjemy strzelby. O, zobaczcie, jest, jest. Super. Spróbujemy łuku. Udało się, trafiłem. Ale kurde w dupala chyba. Jest. Chyba trafiłem w głowę. Chyba był headshot. Nie mylę się, dobra, zobaczmy. O kurde. No przegiąłem pałę teraz, a raczej bełt, masakra. Dobra, zabierajmy od razu. O, jasny gwint. No jak ja mam kończyć odcinek? No nie wierzę, no zobaczcie tylko.
Ale tu kurczę, małe są te bizony. Jakieś niewydarzone, niewielki, trywialny. Cholera. A tam jakiś jest fajny kolor ten. Ale też jakiś płowy, podpalany. Poczekajcie. Słuchajcie, ja się tutaj czołgam i mam nadzieję, że mi się uda im przeciąć drogę, bo one idą po mojej lewej, a ja pójdę na wprost i powinien je zaraz zobaczyć. Chyba że mi się nie uda. Poczekajcie jeszcze troszeczkę. No i tak trochę dupowato wyszło, bo nie przeciąłem im drogi. Ale jestem bardzo blisko, może... Kurde, ryczą jak lwy. A propos lwów, też mam zamiar wybrać się na safari, na afrykańskie polowanie. Dobra, koniec zabawy, strzelamy. No i znowu tutaj po kowbojsku. Ale mamy teraz strzelania, ho, ho, ho. No ta strzelba zasięg chyba ma do siedemdziesięciu pięciu metrów, to nie wiem, czy te kulki dolatują. O, tu są. Oho, puls standardowo, super. No zobaczcie, jak mi serducho bije. Nie mogę nawet przymierzyć. No mogę? Mogę. Dobra. One są teraz chyba zdezorientowane. Tak jest. Ale nie mogę znowu... Zobaczcie, jak ten tańczy ze mną. Biega w koło. Chyba jakiś szalony. I znowu puls. No nie mogę teraz strzelić, bo widzicie. Dobra, zabieram. No, oceny takie, jakie są, ale ważne, że są.
Kolejny strzał się udał. No już mamy dwadzieścia sześć minut nagrania. Napisaliście mi w komentarzach, żebym nagrywał po czterdzieści minut, ale kurczę, to nie mam takiego dobrego internetu. Chociaż L T E, ale bym, kurczę, szybko mi pakiety lecą. Gdzie one są? Tu jest. O, nie mogę. Bo serduszko. Zobaczcie, cały czas na, na mój puls. Zaraz zawału dostanie Loft. Jeszcze troszeczkę pościgam i będę kończył tego gameplaya. Kolejny odcinek specjalny, nie wiem kiedy będzie, ale na pewno będzie i będę polował y, dla was na niedźwiedzie grizzly. Ewentualnie pojedzie się do Afryki na sawannę i tam spróbujemy zapolować na lwy. No ale z lwami będzie ciężko, bo nie wiem, czy je w ogóle znajdę. Tutaj zobaczcie, no sreberko, całkiem nieźle. Oczywiście King. Tam jest jeszcze chyba jeden upolowany. Tak mi się wydaje, że leży tam w trawie. Niedaleko mnie, zaraz zobaczymy. Tak jest. Mam kolejnego. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile ich upolowałem, ale troszkę jest. Całe statko poszło. O, jest kolejny. O jasna cholera, alem się wystraszył. Tutaj jest. Cześć. Wiesz co, szukam twoich rannych kolegów, ty mnie za bardzo nie interesujesz. O, tutaj. Albo... Ej, ej, ej! Ej, spadaj! Siema. Może się na ciebie, na ciebie skoczyć. Kurczę, chyba raczej nie. O kurde, udało się. Z łuku. Standard. Oczywiście polowanie i strzelanie z łuku zawdzięczam wam, bo to wy mnie nauczyliście z niego polować.
No jest, chyba tylko w dupala dostał standardowo, nie wiem. O kurde, Strecker, Strecker, Hawk, Strecker. Kurde, no ocena brąz, nie dziwię się, bo cztery razy. Strasznie go umęczyłem, a raczej ją. Dobra, zabieram. No i trochę pewnie nagród wpadnie. Za strzelbę, za sztucer i za łuk. Jest i łuk. No i to jest chyba ostatni, jeśli chodzi o te stado. Moi drodzy, i z tym akcentem będę kończył odcinek specjalny numer trzy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No upolowaliśmy sporą ilość bizonów, nawet się tego nie spodziewałem, ale też nie zanosiło się na to, że będzie ich aż tyle. Mieliśmy farta, że spotkaliśmy to duże stado. Jeżeli ten odcineczek wam się podobał, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się już w kolejnym odcinku, a ja wam życzę udanego, miłego weekendu i do zobaczenia, wszystkiego dobrego, cześć!